Witajcie, witajcie! Mam dla Was kolejny unboxing. Oto przesyłka z Facebooka, na Facebooku. Pierwszy mój zakup na Facebooku. Zobaczmy, co przyszło. Już na samym początku bardzo miła informacja. Dostałem jakiś gratis. Dostałem gratis niemieckie znaczki, ale widzę stan super. Wszystko ładnie w hawidach, stan super. Z klejem. Nie wiem, czy mają podlepki, ale nie będę teraz sprawdzał, bo dużo jest do oglądania. Nie powinny mieć podlepek z tego, co czytałem. Tu mamy tak, tu mamy włoskie znaczki. Akurat one mi nie podchodziły. Te znaczki, zaraz Wam opowiem, z racji jakich znaczków kupiłem. Akurat na tym hawidzie mamy znaczki sportowe i zainteresowały właśnie mnie znaczki sportowe. Tutaj mamy włoskie znaczki z 1966 roku. Tu mamy europejskie, tak zwane cepty, <laughs> jak ja to mówię. Tutaj też mamy sport do mojego nowego klasera. To tutaj też sport nowego klasera, ponieważ pamiętacie, jakiś czas temu mówiłem, że założyłem sobie klaser ze sportem. Tutaj sportu nie ma, ale tu mamy chyba jakaś konferencja pocztowa, z tego co widzę. Tu mamy fajne zwierzątka i tu znowu mamy sport. Tu znowu mamy cept. Tak? Nie, nie cept, Europa. No ale generalnie Europa. Też planuję zrobić właśnie jeden mały klaserek z Europą. Tu mi się spodobało, no bo są, można powiedzieć, znaczek na znaczku, a taką kategorię również mam w swojej kolekcji i rozwijam. Znaczki muzyczne. Zastanawiam się nad znaczkami muzycznymi. Bach, Beethoven i tak dalej. No, jeszcze zobaczę. Tu mam samolot ze kasownikiem, ze stemplem. Co tu mam? Tu mam znowu znaczek na znaczku, kolejny do kolekcji.
Tutaj mam znowu Europa, tu znowu Europa Cept. Tu znowu Europa, tu znowu Europa. No nie wiem, nad tą Europą się jeszcze zastanawiam, czy ją rozwijać, aczkolwiek dużo widzę znaczków z Europy tutaj przyszło. Ładny kwiatek. Tu mam kosmos. Tu też można go podciągnąć pod kosmos. Rusland. No to mamy Rosję. No i tu piękne bloki. No oczywiście moje ulubione z żaglowcem. Zaraz spróbuję go wyciągnąć, żebyście cały zobaczyli. Przy okazji sprawdzimy, jaki tył. O, tak wygląda cały. Tył oczywiście stan idealny. Dobra, na razie nie będę wkładał, bo i tak zaraz pójdzie do klasera. Co tu mam jeszcze? Tu mam jakiś stary znaczek z Brazylii. Też ciekawy. Tu mamy Argentynę, Czechosłowacja oczywiście dodanie. Mamy kosmos i znowu sport. Widzicie? Tu mamy fajną parkę z kosmosu. Nie wiem, czy akurat mam te znaczki, ale z tymi flagami jest dużo znaczków, dużo mam, więc nie wiem. Tu mamy trochę bajek. Tutaj mamy Lenina, też dodanie do kolekcji. Jak widzicie, generalnie wziąłem te znaczki po to, żeby tak pododawać do swoich różnych tematów. No akurat tematów, jakaś moneta jest stara. Tematów religijnych nie kolekcjonuję jakoś tak specjalnie. O, tu mam kosmos, Gwinea i znowu mamy sport. Znowu mamy sport. Mamy Lenina do kolekcji. No, te znaczki mam, ale mam kasowane, a tu widzę, że są w świetnym stanie. Tutaj mam fajną serię, też ładną. I tu chyba jest parka połączona. Być może, już nie będę wyciągał. No i piękny blok kosmiczny. Jakiś tam arkusik piękny. Tutaj coś takiego. O, mamy trójkątne. O, super. Zobaczcie, jaki trójkąt. I połączony. Mamy Czechosłowację.
No i latarnie. Chyba te latarnie mam, no ale... No i słuchajcie, moi drodzy, to tyle. Pierwszy mój zakup na Facebooku. Zapłaciłem za to razem z przesyłką 62,50. Dokładnie tyle to kosztowało. Ale bierzcie pod uwagę, że oprócz znaczków dostałem również hawidy. Dostałem ich bardzo dużo. Będę mógł wykorzystać do różnych celów. Także widzicie, jak kupujecie znaczki, to starajcie się kupować właśnie albo w hawidach, albo w klaserach, bo przy okazji dostajecie właśnie te artykuły, czy te produkty, które wykorzystujecie właśnie do znaczków. Nie tylko same znaczki, żeby one były w kopercie, ale właśnie spróbujcie kupować w hawidach czy w klaserach. Ja też staram się w klaserach kupować, no albo właśnie tak zapakowane, żeby no, udało mi się na przykład tak kupić niemiecki klaser, gdzie jest napisane Briefmarken, czyli znaczki pocztowe po niemiecku, i dzięki temu mam klaser dla niemieckich znaczków. Też jeszcze planuję zakupić klaser z napisem marki po rosyjsku, żeby mieć właśnie dla znaczków zza wschodniej granicy. Także tak to wygląda. To chyba jest powtórzone. Europa. No, to takie coś. Pierwszy mój zakup na Facebooku. Jedyna rzecz, która mi na Facebooku nie pasuje jak na chwilę obecną, to to rzecz, że nie zawsze jest tak, że mogę połączyć kilka przesyłek, bo w tej chwili mi coś się podoba, a potem już mi się nic nie podoba i nie wiem, czy zamawiać, czy nie zamawiać, a za chwilę wystawią coś, co będzie fajne i znowu będę musiał zapłacić to 12,50 za przesyłkę. Więc no to mi się nie podoba. Może znajdę na to jakiś sposób. Trochę Włochy, trochę sportowych znaczków i gratis. Dziękuję za uwagę. To było wszystko. Dziękuję. Cześć.